Ruch Narodowy.
Panie pośle, blisko dziewięćdziesiąt procent energii w Polsce pozyskiwanej jest z węgla. Tymczasem dziewiętnastego marca rządy wszystkich krajów Unii Europejskiej, w tym rząd, który współtworzycie, podpisał wstępne porozumienie na temat tego, jak ma wyglądać Unia Enrgetyczna. Jednym z tych punktów, tych filarów jest taki wstęp o tym, że gospodarki mają być zdekarboniz- dekarbonizacja gospodarek, tak? No i tutaj pytanie, jak to się ma do słów premier Ewy Kopacz, która mówiła o tym, że polskie górnictwo jest niezagrożone i jak to się ma do polskiego interesu narodowego? Czy bronicie właśnie naszego interesu narodowego, czy może francuskiego i niemieckiego, który lobbuje za tym, by w Polsce powstawały elektrownie atomowe?
Um, cóż, ja nie, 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 nie jestem tak tutaj, nie obawiam się tej sytuacji. To są procesy, które przebiegają dosyć wolno. Oczywiście Francuzi, słusznie pan zauważył, są zainteresowani sprzedażą swoich technologii atomowych.
No tak, bo będą mieli z tego zyski.
Póki co my jesteśmy zainteresowani kupnem tych technologii, ale realizujemy to w sposób taki, że nie udało się jeszcze tego zrealizować, więc zagrożenia nie ma. Co, co innego jest coś zakładać, czy inne...
Przemawia przez pana przeciwnik energii atomowej.
In, No cóż, przemawia przede mnie zdrowy rozsądek i ten rozsądek podpowiadający, podpowiadający o bezpieczeństwie i o pełnym uzależnieniu się od tego typu energii, bo to nie jest tak, no jeżeli nie posiadamy własnych zasobów uranu, nie posiadamy nic, ani tej technologii, ani no w sumie tylko miejsce, tak, no to logika jest tylko taka, żeby mieć dodatkowe źródło, gdyby coś stało się z innymi. To ta dywersyfikacja jest uzasadniona i jako jedyna rzecz przekonuje mnie do tego, że trzeba poszerzać.
Ale z- zgodzi się pan ze mną, że podpisanie takiej... Zgodzi się pan ze mną, że podpisanie takiego wstępnego porozumienia w kolejnej dziedzinie odbiera nam podmiotowość? Tutaj chodzi o energetykę.
Nie, no to, to nie jest tak, że nie, tych porozumień nie możemy się zupełnie wyłamać z tej polityki, jaka jest prowadzona przez Unię Europejską. Dobrze, żeby inne państwa na świecie poza Unią Europejską także zdawały sobie sprawę z problemów z ochroną środowiska i tych, jakie są jeszcze przed nami. Jak państwo doskonale wiecie, energia u nas elektryczna pochodzi w większości z węgla i nadal ten kierunek zostaje utrzymany. Dzisiaj mamy nowe technologie, także spalania węgla, zupełnie z niską emisyjnością, więc one są bardziej bezpieczne dla środowiska. Jak się okazuje, i ta sytuacja pokazała, że przy tej trudnej sytuacji na rynku węgla możemy przekonać także społeczeństwo do tego, że to jest kierunek słuszny, bowiem państwo też przyznacie, że był, był taki czas w, w Polsce, że wszyscy byli zupełnie źle
Ruch Narodowy,
Dobrze, panie pośle, ale
nastawieni do węgla jako do czegoś zupełnie
dziękujemy.
co z tą
anachronicznego.
Panie pośle.
dekarbonizacją?